Uwaga! Uwaga! Do tego, co się dzieje, przygotowuje się trzeci gracz. Ten trzeci gracz e, może być <clears throat> w pewnym sensie odsieczą dla Iranu. Albo postawi się e, za Iranem. E, przez jakiś czas Izrael będzie zachowywał się w Iranie jak u siebie, w powietrzu. To znaczy Izrael będzie wręcz poniżał Iran, atakując Iran tak jak chce i kiedy chce. Ale to nie potrwa długo.